Hej, dzisiaj e, filmik będzie typowo gadany, posiadówkowy, ponieważ zrobimy ze mną mój makijaż. Wiadomo, myślę, że każda dziewczyna tak ma, ja tak miałam przynajmniej, że bardzo chciałam sobie wypracować swoją rutynę makijażową, żeby na przykład, wiecie, mieć jeden produkt i na przykład, że ten produkt mi się sprawdza i nie muszę testować różnych rzeczy, żeby mieć już sprawdzone rzeczy i ich używać na co dzień. I dzisiaj Wam pokażę, jak wygląda mój makijaż, ponieważ to rutyna, którą mam już od bardzo dawna. Przy okazji pokażę Wam, czego ja używam, co mi się sprawdza. Może również Wam pokażę jakieś rzeczy, które mi się totalnie nie sprawdzają. Mamy lusterko, tu mamy kosmetyczkę, mój nowy zakup. Nawet jeszcze z Met pokazywałam Wam na vlogu w Warszawie, chyba już wleciał. Ehm, z Victoria's Secret i patrzcie, jaki on jest rzeczywiście ogromny. Naprawdę, ja tutaj, e, jeśli na przykład bym się, nie wiem, chciała spakować na jakiś wyjazd, czy na weekend do mojego chłopaka, to na spokojnie mogę tu spakować wszystkie rzeczy, które potrzebuję do włosów, do mycia twarzy, kolorówka, perfumy, wszystko. Ona jest naprawdę mega, mega ogromna. Lećmy do makijażu. First things first, będę używać e, Beauty Blendera, ponieważ ja naprawdę, jak jeszcze nie zarabiałam, to kupowałam zamienniki i naprawdę umierałam na nich. Jak już zasmakowałam tego cuda, to już jest mój drugi, to potem już z jak- żadnym innym naprawdę nie mogłam się dogadać, więc ja uwielbiam oryginalnego Beauty Blendera, zmieniam go chyba raz na pół roku. Jak widać, no tutaj się już trochę zakoloryzował, ale to nic, ponieważ naprawdę sprawdza mi się jak nic innego, więc tego będziemy używać. Najpierw pielęgnacja. W ogóle to jest moja ulubiona pomadka do ust, ona jest z Altery, czyli z Rossmanna, za chyba pięć złotych. Rumiankowa jest naprawdę o wiele lepsza, bardzo fajny skład, super cena, w ogóle wszystko na plus. Jeśli się nie maluje takie dni, zawsze do pielęgnacji, czy zawsze, testuję teraz w sumie e, e, ten kwas hialuronowy z Bielendy, z polecenia mojej koleżanki. Na razie jest spoko, ale nie wiem, zobaczymy, jak aż zużyję w sumie. I bardzo się lubię z tym kremem z Biomy. E, po prostu tak zwykle na co dzień, nie roluje mi się na twarzy, nic się z nim nie dzieje, bo na przykład mam też ten żel krem z S P F-em trzydzieści i z nim się chyba nie lubię, więc tylko czekam, aż go zużyję po prostu. Strasznie się roluje, prawie nic nie robi, a to wiecie, ma być też niby nawilżający, nie tylko S P F, więc oj, z koleżką się nie lubimy, za to na co dzień, kiedy się nie maluję, bardzo się lubię z tym, ten bardzo też lubię na noc. Ja też lubię z tym, znaczy z tym produktem się lubię, ale czy zauważam jakąś mega różnicę? Chyba nie. Może lekką, z tym Garnierem Vitamin C Serum na noc, dziesięć procent. Bardzo fajne, bardzo lubię. Yy, I ten S P F z L'Oreala, bardzo się z nim lubię. A, ale nie daję go pod makijaż, bo ja bardzo lubię, jak jestem taka, wiecie, glowy, a on ma matowe wykończenie, więc rzeczywiście go daję um, Tylko jak nie noszę makijażu. I wczoraj też kupiłam drugie opakowanie. Eee, jakby się ten skończył, bo jeszcze wczoraj była na niego promocja, więc dokupiłam. A bardzo się z nim lubię. Ale do rzeczy, jeśli chodzi o pielęgnację, którą używam pod makijaż, to tak. Bardzo często używam tego kremu pod oczy. Niestety się już kończy, ale jeszcze dzisiaj go użyjemy. Może właśnie go nawet dzisiaj skończymy. Kocham ten krem z Embryolisse. Po prostu uwielbiam. Pod makijaż, już go widzicie, tutaj zwinęłam, ale myślę, że możecie go kojarzyć z TikToka. Kocham, uwielbiam, jest wart każdej złotówki, właśnie szczególnie pod makijaż. Proszę bardzo, taki kremik. No, jest fantastyczny. Pierwszy raz go kupiłam w Paryżu, bo wtedy był e, mega trend na TikToku, na te pharmacerie, jakkolwiek to wypowiedziałam, e, francuskie. I właśnie tam mnóstwo, wiecie, było Caudalie, chociaż jakbym tam wróciła, to naprawdę zrobiłabym napad na to, ponieważ naprawdę jakieś, wiecie, Caudalie, Lancaster i tak dalej, mnóstwo tam było naprawdę fajnych rzeczy, ale że byłam z małym bagażem, w sensie z walizką, no to musiałam się raczej pilnować tymi mililitrami, gdzie jeszcze miałam swoje kosmetyki, więc wzięłam sobie wtedy trzydziestkę i naprawdę bardzo się z nią pokochałam. A potem na stronie zamówiłam sobie dwa razy takie opakowania. Jedno dam e, mojej cioci, a drugie zużywam i naprawdę kocham ten krem pod makijaż, to jest najlepszy krem. I zawsze miksuję go z tym Originsem, to już jest moje drugie opakowanie. Pierwsze też miałam chyba pięćdziesiątkę albo trzydziestkę, nie pamiętam, na spróbowanie. To już jest siedemdziesiąt pięć. Uwielbiam ten krem. I to jest właśnie nowa, odświeżona wersja, yy, też takiego Originsa. Nie wiem, czy jeszcze mam pudełko, czy wyrzuciłam. Chyba wyrzuciłam, takiego, wiecie, całego pomarańczowego. Jeśli nauczę się wstawiać zdjęcia do filmu, to Wam tutaj pokażę pewnie. A jeśli nie, no to mam nadzieję, że znajdziecie. Właśnie tamten też się nazywa Origins GinZing i jest taki cały pomarańczowy z takim białym kwadratem na środku. I to jest jego odświeżona wersja, też GinZing, ale tamten chyba też jest w sprzedaży, yy, z tego co wiem. I ten jest jeszcze z kofeiną dodatkowo. Naprawdę bardzo się lubię z tym kremem. I teraz tak, najpierw ten, w sumie ten byle kiedy. Najpierw ten, potem ten. Super glow, super nawilżenie, kocham. Robimy to. Jak widzicie, tego kremu trzeba go wycisnąć. Nie trzeba dużo, myślę, że naprawdę tyle wystarczy. Zakręcamy i siup. Naprawdę, ja jakoś wolę sobie dawać tutaj na nadgarstek krem i dopiero sobie go potem... Ten krem się tak wspaniale pachnie, naprawdę. Ja zawsze jak czuję jego zapach, to mi się przypomina tylko, wiecie, Francja i naprawdę było wspaniale. Więc same miłe wspomnienia, naprawdę, same miłe wspomnienia. Ten krem jest naprawdę mega. Chyba czas skończyć ten mały pod oczy. Damy go. Wiecie co, odkąd e, mam żele, i tak nie mam takich długich żeli, ponieważ mam e, żel na naturalną płytkę, ponieważ wiecie, no nie mam jakichś długich tych paznokci, ale uwierzcie mi, że ja całe życie miałam mega, mega, mega krótkie paznokcie i No, nie byłam <laughs> najatrakcyjniejszą dziewczyną przez to. Znaczy, wiecie, nie miałam jakoś tak, że za, za opuszek czy coś, tylko po prostu ja nie miałam długich paznokci, jeśli robiłam to hybrydę, tak do koniuszka, ponieważ raz mi to przeszkadzało. Dwa moje paznokcie niestety są najgorszymi paznokciami chyba, jakie mogą być. E, oficjalnie skończyliśmy krem, ponieważ nie jestem chyba w stanie już wydłubać tej reszty. Nie, niestety nie. Ponieważ ja, mój paznokieć rośnie, rośnie do góry, jest tak łamliwy, tak kruchy. Bye bye. Bardzo fajny ten krem, bardzo go lubiłam, naprawdę. Proszę bardzo. Tutaj może się coś... Chyba się nie... Ale to jest Clinique All About Eyes Rich. O, so, mam też bardzo małą płytkę, możecie zresztą zobaczyć. Naprawdę malusią. I no, ciężko się <laughs> zawsze pracuje z moimi paznokciami. I na koniec pielęgnacji lecimy z tym kremem. Nie dajemy go dużo, ponieważ on jest dość rzadki. O, to też uwielbiam naprawdę zapach tego kremu. Jest taki właśnie bardzo orzeźwiający, cytrusowy. Mega, mega, mega. Dobra, i roz... Ready, steady, go. Dobra, teraz jeśli chodzi o podkład, to ja robię bardzo duży miszung, tak. Ponieważ e, mam podkład, <laughs> który używam, lecimy od lat. Naprawdę ten L'Oreal Infallible, bardzo się z nim lubię. I też mamy trochę, i mamy też, bo to jest bardzo ważna część, korektor Start, który kocham. Bardziej kocham ten w wersji cream. Ten, uwielbiam ten. Ten kupiłam przez przypadek, ponieważ poszłam po ten i zagapiłam się, nie wiem, czy myślałam o czymś innym, czy co. I przez przypadek wzięłam ten ciemniejszy, ale tego go teraz zużywam, e, a ten <laughs> trochę oszczędzam, naprawdę ten jest wspaniały. E, mamy tak, korektor Start, Infallible i teraz, proszę Państwa, kolejni testerzy. Mamy ten podkład z Maka. Ja pamiętam, że moja koleżanka miała go jakoś tak, jak byłyśmy w liceum, coś takiego. I tak pięknie jej cera wyglądała, naprawdę gładziutka. Znaczy ona też ma bardzo gładką cerę w ogóle z natury, ale tak wspaniale wyglądała, że kiedyś sobie pomyślałam, w ogóle to jest moja pierwsza rzecz, rzecz z Maka, nigdy nie miałam nic z Maka. I naprawdę ja zawsze myślałam, kurde, muszę sobie kupić ten podkład, ponieważ ona tak wspaniale w nim wygląda, ja też chcę taki, prawda? Wiecie co, kupiłam ten podkład. Może ona jeszcze miała jakiś jeszcze inny, nie wiem. No i czekam, aż go zużyję. A to jest sto dwadzieścia mililitrów, no i zużyłam gdzieś tyle. Nie ma krycia w ogóle. Czy ładnie wygląda, jest trochę ciemniejszy, w sumie teraz na lato nawet dobrze. No i tak. I jeszcze <laughs> ostatnia rzecz. Yy, mój chłopak kupił mi na imieniny, w sumie sama sobie wybrałam. <laughs> E, taki tinted moisturizer, jeszcze z małym S P F-em, więc zawsze fajnie. Ze Smashboxa, taki Halo. I on jest też trochę ciemny, więc ja naprawdę, to jest jasne, to jest dość jasne, te dwie rzeczy są ciemne i ja po prostu robię jeden wielki eksperyment z nimi i zaraz zobaczycie. Najpierw daję ten Tinted Moisturizer. Powiem Wam, że on jest naprawdę bardzo fajny, tylko sobie kupiłam ciemny kolor, jak widzicie jest dość ciemny.
Na wakacje. Widzicie, jaki mam teraz glowy skin po tym kremie. Ten glow to daje właśnie ten pomarańczowy krem z Origins. E, no i tak sobie właśnie rozprowadzam trochę na twarzy. On już jest tak rozprowadzony. Daję troszkę tego podkładu z Maka, żeby trochę rozjaśnić w sumie to, co tutaj się właśnie stało. On i tak ma małe krycie, więc naprawdę taka ilość to, to jest nic, uwierzcie mi. Okej. I okej. I normalnie już blenduję, ale wyjdę bardzo ciemna, więc jeszcze teraz na szybko dodam troszeczkę dosłownie tu, tu i tu, ponieważ widzicie, on już się leje w dół. No, dobra, dodajemy. Aj! Jak mi spadnie na koszulkę, to się chyba... No. I lecimy z blendowaniem. Tu, tu i w ogóle trzeba właśnie, więc mega, mega się starać o to, żeby naprawdę wszystkie te kosmetyki się ładnie razem zblendowały, więc ilość uderzeń tą <laughs> gąbeczką o moją twarz jest naprawdę zatrważająca. Ale ja całe życie zawsze wolałam być w sumie jaśniejsza, w sensie, wiecie, nigdy jeszcze nie byłam w sumie na wakacjach, więc nawet nie jestem opalona i myślę, że przez najbliższy miesiąc nawet nie będę. I dlatego ja zawsze wolałam mieć taką, jaką mam skórę i tak dalej, ale każdy wtedy krzyczał, że wyglądam jak ściana. Mimo że używam bronzera i wiecie, no wszystkich takich rzeczy, to każdy zawsze krzyczał, że wyglądam jak ściana, czemu jestem tak jasno pomalowana. A wiecie, zawsze brałam jakiś drugi, trzeci odcień, na przykład, wiecie, podkładu czy coś, bo ja też nie jestem jakaś taka blada jak porcelana, ale bez przesady, nie? I to wygląda tak, czy to już się zblendowało? Z tego, co widzę, to tak. Więc widzicie to glow dalej? Mam nadzieję, że yes you do. Tak wyglądam. Jak widzicie, lekko się odcinam, ale to jeszcze jest do wypracowania, ok? To jeszcze jest do wypracowania. No i ostatnio właśnie kupiłam ten i każdy mi powiedział, że o wiele lepiej wyglądam. Potem kupiłam to, to już w ogóle. A wiecie, że no, mega ciemne. Więc zaczęłam miksować wszystko, co mogę. Też w ucho, żeby się nie odcinać. Jak jakiś pajacyk. I wyglądam tak. E, dalej lecimy z korektorem. Tak, e, jeszcze jak zanim ludzie mi zwracali uwagę, że wyglądam bardzo blado, ja się bardzo lubię z tym korektorem, ponieważ on mi zastępuje po podkład. Naprawdę kocham ten korektor. Kocham go. Tutaj też trochę, ponieważ on naprawdę zastępuje mi podkład i wygląda megaśnie.
Serio. No po prostu ja jakby nie mam w ogóle... Niby nie jest dobry dla skóry, ale naprawdę ja się z nim uwielbiam. Miałam też podkład, e, korektor z Narsa i powiem Wam, że... No i oczywiście blendujemy to wszystko. Powiem Wam, że ten korektor z Narsa tak mi się totalnie nie sprawdził, ale jeszcze słyszałam, że korektor z, z Diora jest bardzo fajny, więc e, będziemy próbować. Będzie testing na pewno. Testing one two one two. Tak jest, lecimy. Czyli praktycznie rozświetlamy wszystko to, co chcemy, żeby było rozświetlone, jaśniejsze. A nawet możecie zobaczyć teraz, że według mnie już nie wyglądam aż tak ciemno. Wyglądam o wiele lepiej, przynajmniej moim skromnym zdaniem. Nie jest tak ciemno, a nie zakorektowaliśmy okolic, które, na które i tak będziemy dawać bronzer. Tak jest po korektorze. Lecimy teraz z konturowaniem. Przerwa na herbatkę. Dalej mamy dwa produkty do konturowania na mokro, cieplejszy i chłodniejszy. Ja sądzę sama, że powinnam używać, e, oczywiście to jest Rare Beauty, że powinnam używać chłodniejszych tonów, ale strasznie chciałam spróbować tego, ponieważ każdy go zachwala. Ja w ogóle nie używam różu, więc chca-, strasznie chciałam spróbować jakiegoś produktu z Rare Beauty, a że nie używam różu, no to kupiłam ten i tak pani mi doradziła naprawdę najchłodniejszy, jaki jest i nie jest najgorszy, naprawdę. Oj, oj, dobra, i tutaj już mam. Ale zauważyłam, że mnóstwo osób teraz... Ja zawsze to robiłam pędzelkiem takim, żeby nie tracić produktu, a ludzie to normalnie dają gąbką i właśnie próbujemy mm, może jedną stronę normalnie pędzelkiem, a drugą stronę spróbujemy gąbką i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, tutaj lecimy z gąbką. Hops, hops, hops. Ej, dobra, to wygląda naprawdę ładnie. Moim skromnym zdaniem chyba to wygląda pięknie. Dobra, spróbujmy pędzelkiem, czyli tak jak robię zawsze. Ale wiecie, co mi się wydaje, że nawet sporo produktu zostaje mimo tej gąbki. Serio. No a pędzelkiem to zawsze naprawdę ten bronzer się rozprowadza mega, ponieważ na przykład ten z Fenty już tak się dobrze... Nie, chyba przechodzę na gąbkę oficjalnie. Dobra, oficjalnie będę to robić tylko gąbką. No przecież to wygląda, moim zdaniem, może Wam się nie podobać, ok? Fantastycznie. I teraz coś, co jeśli, jeśli miałabym używać jednego produktu do konturowania do końca życia, jak myślicie, który by to był?
Ten. Uwielbiam! Znaczy, konsystencja, owszem, jest trochę bardziej suchy, to trzeba przyznać, ale to, jaki on ma kolor, i tutaj daję go właśnie troszkę jakby na mniejszy obszar. To, jaki on ma kolor, to, co on potem robi, naprawdę kocham. Najpierw lecimy na ciepło, potem na zimno i czuję, że on już tak ładnie gąbeczką to nie będzie nam blendował. Tak, pędzel zdecydowanie daje mu radę. Naprawdę, no zawsze to robiłam pędzlem i wychodziło właśnie tak. <laughs> Um, że tu trochę sobie dałam za dużo do góry. Ale to się jeszcze wypracuje, spoko. I tak wyglądam pokonturowana. Czy używam suchego? Tak, mam jeden i mam drugi. I bardzo ten lubię. Kocham ten bronzer. Naprawdę widać, że już nawet jest sporo zużyty. Mam jeden od Ho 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 Ho. Też jest naprawdę chłodny odcień. Jednak jeśli chcę mieć taki stricte glowy make-up, to go nie używam, ponieważ, no wiadomo, bronzery są raczej matowe, prawda? I jeszcze mam taki z Narsa, ale on też jest niby chłodny, ale on już jest trochę bardziej taki pomarańczowy, bardziej brązowy. Mogę w sumie dla Was trochę użyć tego na jeden policzek. No, trochę mi moją... No jakby go prawie nie widać, bo i tak tyle dałam tamtych, ale ten, ten to jest bajka. Jeszcze tak pięknie pachnie czekoladą, naprawdę. Ja już go mam naprawdę bardzo długo i pachnie dalej przepięknie czekoladą. Naprawdę uwielbiam ten produkt, ten też nie jest najgorszy i wiecie co, ja uwielbiam, na przykład jak mam jakąś imprezkę, a nie za bardzo chce mi się robić cienie, to uwielbiam tym sobie robić powiekę. Genialna, genialna sprawa. Dobra, dalej przechodząc do rozświetlacza. Jeszcze tylko napomnę, że te pędzelki są z Real Techniques. Bardzo je lubię i kupiłam takie miniaturkowe kiedyś na Zalando. I są mega fajne, naprawdę bardzo fajne, a ten pędzel jest z Primarka do rozświetlacza i go kocham. Zresztą widać, jaki jest już mocno używany, mimo że niedawno je myłam, naprawdę. Eee, mój Rare Beauty po przejściach Accelerate. Teraz, mi się wydaje, że kiedyś go było łatwiej dostać niż teraz. Teraz to już jest dramat. Eee, no rozbił mi się, nagrywałam chyba shortsa czy TikToka o tym. No, ale coś tam jakoś go poskładałam i żyję. Troszkę się sypało, ale no, nie jest źle, żyję. No i ten rozświetlacz, proszę Państwa, to jest cudo. Ja kocham rozświetlacz, mogę się świecić jak nie wiadomo co, naprawdę. No, to jest mega. Ja jeszcze daję od razu zawsze tutaj na łuk brwiowy.
Ale coś, co miałam całe życie, będę mu również dozgonnie em, wierna, zanim jeszcze to wyszło, to jest Smashbox z Becką. Myślę, że wiele z Was zna ten rozświetlacz. Też widać, że już troszkę poturbowany. Najpierw miałam tą małą wersję, a teraz dajmy jeszcze. Pokażę Wam, bo to, to jest naprawdę też bardzo fajna sprawa. Bardzo fajne glow, kocham też ten rozświetlacz. Naprawdę mogę polecić Wam w dwustu procentach. Dobra, teraz jeszcze szybko powieki tutaj zjedziemy z podskład-, z podkładu. Z twarzy to w sumie wszystko. Teraz bierzemy się za brwi i zostaną nam rzęsy. Jeżeli chodzi o brwi, to zawsze używam byle jakiej kredki. Yy, byleby miała właśnie grzybyczek. Tu sobie przeczeszamy. Zrobiłam sobie w ogóle ostatnio sama <laughs> hennę brwi i przy okazji ich metamorfozę. I nawet mi się podobają, ponieważ są teraz o wiele cieńsze, naprawdę o wiele cieńsze. I tutaj kredeczka. Zawsze biorę na oko kolor. To akurat jest z Lovely. Naprawdę, jakby ja uwielbiam, wiecie, chodzić do Sephory, kupować sobie jakieś, nie wiem, korektory, mm, bronzery, rozświetlacze i takie podobne rzeczy. Ale naprawdę, jeśli chodzi o kredkę do brwi, to jak najtaniej. Teraz jeszcze jedziemy z drugą brewką. Ta brewka jest zawsze o wiele gorszą brewką. Więc tą brewką się zazwyczaj nie lubimy. Ale zobaczymy, co tu będzie. Hops, hops, hops. No nie jest najgorzej. Tą trzeba, z tą się naprawdę trzeba o wiele więcej napracować, ponieważ ta jest też o wiele pełniejsza, a tutaj widzicie, trzeba dużo dorysować, zrobić i potem to wyczesuję, żeby i tak nie było widać tych kresek. I teraz, proszę Państwa, kwestia żelu do brwi. Eee, miałam raz taki żel z Benefitu brązowy. Niestety albo go zgubiłam, albo mi się skończył, ale go lubiłam. Jednak ja nie lubię chyba kolorowych jednak żeli. O kurczę. Ehm, więc nie wiem. Miałam też próbkę takiego żelu z Benefitu, tego bezbarwnego, jednak ta szczoteczka do mnie w ogóle nie przemawia. Miałam żele z Maybelline, ten z Wibo, on też jest średni, mam jeszcze taki z Maybelline, on też jest średni. Miałam żel taki chyba z Eveline przezroczysty, też w ogóle wodny, to jest dla mnie hit. Eee, tylko dwa żele w życiu mi się sprawdziły, wiecie? Jeden jest z Kiko, a drugi jest z Morphe. Kupiłam sobie raz na urodziny, no to było kilka dobrych lat temu, taki set do brwi z Morphe.
I tam był ten żel. Żel z Morphe do brwi, po prostu nie brudził mi nic wokoło, przeźroczysty, od razu zastygał. Przesuper! Żel z Kiko też był dobry i właśnie moi rodzice są teraz na wakacjach i byli w Kiko, ponieważ Kiko już nie ma stacjonarnie w Polsce, a ja kocham stamtąd produkty, więc um, kupili mi ten żel i jedzie do mnie, może kiedyś przyleci. Więc tu mamy taki żel z Wibo, nie za bardzo go lubię, ale lepszy ryc niż nic, on chociaż tak jakoś... On jedyne co bardzo w nim lubię, to że ma ładną szczoteczkę. Czy robi coś brwiom? Nie. Tylko po prostu chcę go zużyć, a nie jest najgorszy, ale już na pewno drugi raz bym go nie kupiła. On też już w sumie trochę ma, więc tylko właśnie, żeby on ładnie rozczesał te włoski i coś tam im nadał. No i tak, brewki są zrobione. Kiedyś zrobiłam laminację brwi i rzęs. Na rzęsy bym chętnie poszła. Natomiast brwi, naprawdę byłam u bardzo fajnej dziewczyny. Bardzo ładnie, bardzo mi się długo trzymał efekt. Jednak stwierdziłam, że wydawanie pieniędzy na tą laminację to jest przynajmniej w moim przypadku, póki jeszcze nie zarabiam osiemdziesiąt tysięcy miesięcznie, nie jest to mi w tym momencie potrzebny wydatek, ale naprawdę, jeśli ta dziewczyna się napotka na moje um, filmiki, to ją pozdrawiam, bo naprawdę uwielbiałam, jak mi robiłaś brwi i rzęsy. I na rzęsy pewnie jeszcze wrócę. I właśnie do nich teraz przechodzimy. Nie robię na co dzień żadnych nic tutaj z okiem, właśnie jak, jak gdzieś wychodzę, to tylko naprawdę jedynie daję ten, ten bronzer. That's it. Ale jeśli chodzi o rzęsy, to w ogóle ja mam róż. Mam ten róż z Narsa. W ogóle nawet widzicie w wersji mini, ponieważ raz na jakiś czas mi rzeczywiście najdzie ochota, ale ja sobie zazwyczaj nim robię krzywdę i według mnie mi to w ogóle nie pasuje. A ja się w ogóle boję, że różem z Rare Beauty bym sobie zrobiła taką krzywdę, że to jest masakra. Dobra, yy, mam dwadzieścia dwa lata, nauczyłam się od miesiąca używać zalotki, ponieważ całe życie się bałam. <laughs> Dobra, rzęski podkręcone na zalotce już. I teraz tak. To i zazwyczaj są jeszcze dwa tusze, ale nie wiem, gdzie je teraz podziałam. podziałam. Zawsze jest jeszcze Maybelline. Wstawię tutaj, <laughs> jak się uda. Eee, taki ten fioletowy, na pewno go znacie. I jest, o jest, mam, dobra, <laughs> nie muszę wstawiać, mam go. Eee, I jeszcze taka miniaturka z Too Faced. Uwielbiam. Ludzie niektórzy mówią, że nienawidzą tego tuszu. Ja miałam chyba już trzy miniaturki tego tuszu, bo dostałam na przykład w gratisie w prezencie. Kocham ten tusz, jest wspaniały, ale szkoda mi wydać sto sześćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt złotych na tusz do rzęs. Ponieważ dla mnie, jeśli ja kupuję i tak na promocji za trzydzieści złotych ten tusz, too much, too much girl. Ale dobra, lecimy.
Nie włączyłam nagrywania, ale pomalowałam tylko tym tuszem na razie i właśnie chciałam Wam powiedzieć, że jeśli ktoś Wam mówi, że ten tusz jest świetny, widzicie na całym TikToku, że ten tusz jest świetny, nawet dziewczyny, które go reklamują, nawet jeśli im się nie sprawdził, to uwierzcie, on jest świetny. Naprawdę, popatrzcie, tu bez niczego i tu tylko z tym tuszem. Maybelline, sponsor me please. Naprawdę. Tusz jest świetny. I na niego daję, ale bardziej wydłuża niż pogrubia, dlatego tu mam, kocham wszystkie tusze z Eveline, znaczy wszystkie złote tusze z Eveline. Oprócz tego jest jeszcze taka wersja Varieté i on też jest naprawdę fajny. Ja nie mam robionych rzęs, nie doklejam rzęs, więc to są moje naturalne i naprawdę muszę po prostu się nad nimi napracować, żeby wyglądały na wow, ale moim zdaniem już jest ok. I często właśnie jeszcze daję ten tusz, ale on mi się też kończy. Już Wam pokazuję, który. Ten tusz. Strasznie mi szkoda, że się tyle nagadałam na poprzednim nagraniu i nagle zobaczyłam, że to mi się po prostu nie nagrało. Ale widzicie? I ten tusz po prostu Cicalfate tutaj dodaje nam mega wykończenie. Podklejała mi się rzęska, ale już odklejamy. No. No, dla mnie to jest efekt wow. Oprócz tego śmietka tutaj, już nie ma śmietka. I no super. No i na dół oczywiście leci, leci, leci drugi, ten złoty. Okej, super, super, super. I robię szybko drugie oko i wracam do Was. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale chyba widać, że te rzęsy są zawsze... W ogóle ta chyba część, bo ta brew jest lepsza niż ta. Te rzęsy są dłuższe, bardziej podatne na jakiekolwiek moje ruchy. A ta, to, ta brew to w ogóle bez komentarza. Te rzęsy też po prostu są jakieś takie... No, no nie chcą się mnie słuchać, naprawdę. A te po prostu... Tutaj co się dzieje, to jest jakiś dramat. Dramat. Dobra, rzęski gotowe. Teraz Wam pokażę, czego używam do ust. Od chyba sześciu lat bez przerwy używam tego błyszczyka. Znaczy wiadomo, zmieniam opakowania. To, co mówiłam, Kiko już nie ma w Polsce. I jeśli nie zamawiam na, in- na internecie, to zawsze, kiedy jestem gdzieś za granicą, to go po prostu kupuję. To jest jakby mój stały zakup. Zawsze za granicą i zawsze na przykład jak się wchodzi w jakiś, wiecie, rejon sklepowy, zawsze ten sklep nagle wyskakuje i ja, o, trzeba iść po błyszczyk. Naprawdę, w Paryżu byłam w tym roku, w Mediolanie, w Rzymie, wszędzie go kupiłam, ale chyba nie będę się nim smarować w sumie dzisiaj, ponieważ mam dla Was, to jest moje nowe odkrycie, ten z Eveline. W ogóle wiecie, mam mega dużo rzeczy z Eveline, naprawdę, bardzo lubię tą firmę. Taki ten Oh My Lips i on jest Lip Maximizer Chili. I mi nawet nie chodzi, no i to jest taki niby jaskrawy kolor. I mi nawet, proszę Państwa, nie chodzi o to, żebym miała, wiecie, powiększone usta. A już zaczyna lekko piec. Znaczy to jest takie...
To nie jest pieczenie, tyle co to zmrowienie. Tak bardziej. I ten kolor jest piękny. I usta też mi się wydaje, że ładnie w nim wyglądają. So that's it. Skończyłam. Czy mi trochę schodzi? Być może. Final look. Może w ogóle, jeśli będę wam nagrywać pielęgnację, to wam zrobię odcinek z moimi ulubionymi perfumami wtedy. To są moje ulubione perfumy na lato. W ogóle ja kocham perfumy. Mam obsesję na punkcie perfum. Mam ich mega, a chcę jeszcze więcej, więc to <laughs> chyba nie jest zdrowe. Tak wygląda mój make-up na co dzień, lub jeśli po prostu chcę <laughs> zrobić makijaż, bo nie też nie maluję się codziennie, jeśli nie ma potrzeby. No i tak, życzę Wam miłego dnia. Dajcie znać, co sądzicie, może w komentarzach. Zostawcie lajka i suba. Mówię jak prawdziwa youtuberka. Zostawcie przynajmniej lajka, please. Yy, I do zobaczenia następnym razem. Bye!